Proszę Państwa, jest takie towarzystwo do zaopiekowania się, do wzięcia. Wandzia i Waldi. To są pieski, które znalazły się na Paluchu w dwa tysiące siódmym roku. Są rodzinką. Waldi jak trafił do Palucha był szczeniakiem, więc nie zna smaku domu. To psy bardzo ciekawej rasy, bo Stafford, ale nie do końca. I to jest najciekawsze. Waldi ma około dwóch lat, ale zachowuje się jak szczeniak. Powinien być dzikusem, bo nigdy zanim nie odkryli go wolontariusze, nie wychodził na spacery, nie był socjalizowany przez człowieka. Cały jego dotychczasowy świat to boks oczywiście, który dzieli z matką, a jednak wyrosła z niego niezła perełka. Jest bardzo miły, całuśny i chce szaleć. Wandzia musiała mu to przekazać w genach. Z niej też jest niezły lizak. Jej wiek to około cztery lata. Dziewczyna jest silna, urocza, jak na Stafforda przystało. Wystarczy popatrzeć na mordki tych psiaków, są absolutnie wyjątkowe. Pieski nie muszą być adoptowane przez tego samego człowieka, chociaż taka sytuacja byłaby dla nich najlepsza. Ja przyznam szczerze, że bym odważył się i zaryzykował. Tym bardziej, że zawsze w domu były psy. I te najbardziej rasowe, czyli kundle. Ale teraz mamy koty. Namawiam Państwa, proszę zerknąć w swojej łaskawości i dobroci serca. Na końcu będą wszystkie dane, adresy i kontakt, gdzie można zapytać o Wandzie i Waldiego. Pozdrawiam serdecznie.